Cześć! Dziś na moim kanale po raz pierwszy przedstawiciel francuskiej motoryzacji. Jeden z bardziej popularnych samochodów na rynku wtórnym. Zapraszam Was na odcinek, którego bohaterem będzie Peugeot pięćset osiem. Tadam! Jest to reprezentant klasy średniej, yy, i zastąpił on model poprzedni, czyli czterysta siedem, a także model większy, czyli sześćset siedem. Jest to flagowa limuzyna tej francuskiej marki, produkowana od dwa tysiące jedenastego roku do dwa tysiące siedemnastego roku, lifting w dwa tysiące czternastym roku. To jest, jest to pierwsza generacja. Obecnie na rynku mamy już drugą generację tego modelu. Nasz testowany egzemplarz pochodzi z dwa tysiące trzynastego roku i został nam udostępniony przez Radka, któremu oczywiście dziękuję i z tego miejsca go pozdrawiam. Dostępne wersje nadwoziowe to kombi, tak jak widzicie na załączonym obrazku, a także sedan. Była również dostępna wersja taka uterenowiona z nadwoziem kombi, yy, o oznaczeniu, yy, R X H, jak dobrze pamiętam.
Kurwa, oczywiście, że tak.
Samochód ten zbudowany jest na platformie, yy, Citroena C pięć. Yy, dziedziczy też, yy, z tym samochodem wiele, yy, podzespołów. Jak widzicie, linia nadwozia wygląda całkiem fajnie. Ten samochód naprawdę może się podobać. Jest dynamicznie i jednocześnie elegancko. Dobra, to zajrzyjmy teraz pod maskę naszego kociaka. W tej pierwszej generacji dostępne były dwa silniki benzynowe, które cieszą się średnią opinią i wielu użytkowników na nie narzeka. Najlepszym wyborem jest jednostka wysokoprężna. Dostępnych było aż siedem silników, y, diesla. My dzisiaj pod maską mamy motor o pojemności dwóch litrów H D I o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, dostępnych gdzieś w okolicach, y, trzy tysiące pięćset obrotów, jak dobrze pamiętam. Maksymalny moment obrotowy to trzysta pięćdziesiąt niutonometrów dostępnych od dwóch do trzech tysięcy obrotów. Prędkość maksymalna z tym silnikiem to jakieś dwieście dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, natomiast przyspieszenie od zera do setki zajmuje mu osiem i dziewięć dziesiątych sekundy. Ok, zajrzyjmy teraz, jak prezentuje się bagażnik w tym dosyć dużym kombi. Pojemność bagażnika to sześćset dwanaście litrów. Oczywiście możemy złożyć oparcia tylnej kanapy, wtedy uzyskujemy dużo większą przestrzeń, bo jest to aż tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć litrów. Ten bagażnik jest bardzo regularny, ma regularne kształty, próg załadunku też nie jest wysoki, więc nawet jakieś większe przedmioty, jak przyjdzie nam dźwignąć, to też nie powinno być z tym problemu. Po lewej stronie mamy taką kieszeń na jakieś tam akcesoria, które zawsze są przydatne w samochodzie. Po prawej, jeżeli macie wersję bez tego lepszego nagłośnienia, w tym wypadku jest to od J B L, też znalazłaby się taka druga kieszonka. No mamy oczywiście jakieś haczyki na zakupy, ale takie bardzo delikatne, więc to, to są chyba haczyki na zakupy w czasach inflacji, czyli nie za dużo. No jest oczywiście podświetlenie, gniazdo dwanaście wolt. Pod podłogą, co w dzisiejszych czasach już nie jest takie oczywiste, mamy pełnowymiarowe koło zapasowe. I jeszcze fajny patent, zobaczcie na to, na tą roletkę. Mamy jakieś zakupy albo nie wiem, zwłoki, co tam kto pakuje do takiego dużego samochodu. Zajęte dwie ręce, wystarczy ją tylko i nam się chowa. No i ładujemy delikwenta. Dobra, zamykamy bagażnik. Zobaczcie, jak Peugeot prezentuje się w środku. Zanim zaproszę Was, moi drodzy, do środka, to warto wspomnieć, że mamy tutaj bezkluczykowy dostęp i działa on na wszystkie klamki, bo w drugiej generacji, albo nawet już po lifcie, teraz nie pamiętam, poprawcie mnie w komentarzach, ten bezkluczykowy dostęp jest tylko na y, przednich drzwiach. No, fajny bajer. No i tak nasz kocur prezentuje się w środku. Materiały użyte do wykończenia tego wnętrza są naprawdę dobrej jakości. Zobaczcie, tu wszystko jest mięciutkie, nawet ten plastik jest bardzo miękki. Chyba tu nie ma poduszki powietrznej i Francuzi zastosowali właśnie takie miękkie wykończenie. Oczywiście żartuję. Spasowanie tego wnętrza też jest naprawdę dobre. Ja wiem, że niektórzy użytkownicy skarżą się na jakieś skrzypienie dochodzące tutaj z okolicy tej konsoli centralnej, ale posłuchajcie, tu jest cisza. Może jest to zasługa tego, że ten samochód ma przejechane sto trzydzieści dwa tysiące kilometrów, jest naprawdę uszanowany.
Zobaczcie, nawet ten tunel środkowy, on się rusza, ale nie wydaje żadnych niepokojących czy irytujących dźwięków. Kierownica obszyta skórą, trójramienna, multifunkcyjna, zegary też bardzo czytelne i przejrzyste, obrotomierz, prędkościomierz, u góry mamy oczywiście wskazania temperatury płynu chłodzącego, poziomu paliwa, a także temperatury oleju w silniku. Po środku yy, wyświetlacz komputera pokładowego. Konsola centralna, taki nieduży wyświetlacz, na którym mamy wskazania nawigacji, yy, no, multimedia. Możemy sobie tutaj zmieniać, przeskakiwać między, o, może być nawigacja na cały ekran, może, by, może mogą być wskazania yy, radia, czy tam płyty C D, którą aktualnie odtwarzamy, albo może być to właśnie podzielone w ten sposób. No, przycisk świateł awaryjnych, centralny zamek, yy, odtwarzacz C D, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, działa bardzo fajnie. To na pewno na plus tutaj taka kieszonka z kieptacką, gniazdo dwanaście wolt, to się oczywiście zamyka. Tutaj jak widzicie mamy wykończenie piano black, które nie wszyscy lubią. Lewarek skrzyni biegów, tutaj jeszcze joystick, za pomocą którego obsługujemy wcześniej wspomniane multimedia, kilka przycisków takich funkcyjnych, które od razu kierują nas do nawigacji, radia. Tutaj też za pomocą tych przycisków odbieramy połączenia telefoniczne. Automatyczne światła, długie, bardzo fajna rzecz, czyli lecimy sobie na długich światłach. Czujnik, który jest umiejscowiony tutaj przy szybie, wykrywa nam nadjeżdżający samochód z naprzeciwka, zmienia światła na, na krótkie, mówiąc tak potocznie. No tutaj jeszcze kilka przycisków, przed którymi właściciel mnie przestrzegał, czyli do wzywania pomocy, pomocy. I taka ciekawa anegdota, którą mi opowiedział, kiedyś przewoził tutaj na przednim siedzeniu psa i ten pies przypadkowo po, położył tu łapę i przycisnął ten przycisk. Jego trzeba przytrzymać tam przez trzy czy pięć sekund, jakoś tak. Znajomy wraca do samochodu, po czym słyszy jakieś dźwięki i okazuje się, że właśnie już z, z tej obsługi właśnie dzwonili do niego, czy wszystko w porządku, czy coś się nie stało i nie potrzebuje pomocy. No, widocznie pies stwierdził, że, że potrzebuje jakiegoś tam wsparcia i, i, i wzywał pomoc. Podgrzewane fotele, podłokietnik wygodny, bardzo miękki, jest regulowany tutaj w jednej płaszczyźnie na długość, pod podłokietnikiem, który otwiera się tak dosyć nietypowo, bo jak widzicie do boku jest y, nieduży schowek. Mamy tam również gniazdo dwanaście wolt, a także port y, U S B. Jeżeli chodzi o fotele, Yy, Są bardzo wygodne, yy, dobrze trzymają na boki i naprawdę to są tego typu fotele, na które siadacie i, i od razu macie takie wrażenie, że mo- można lecieć tym samochodem naprawdę w jakąś dłuższą trasę. Jeszcze nie wspomniałem o schowkach. Schowek przed pasażerem, no jak widzicie, jest zapełniony, jest dosyć pojemny, wykończony przyjemnym w dotyku materiałem, podświetlany. Kieszenie w drzwiach też są dosyć obszerne, mają taką wnękę, no to może być akurat kłopotliwe, jak coś tam położymy, yy, to nam jednak jeździ po tych kieszeniach, a jak nam wpadnie w tą, w tą część, do której ten dostęp jest taki troszkę utrudniony, yy, no to może być to problematyczne. Więc tak to wygląda. Duży plus za ten panoramiczny dach, no robi to naprawdę mega robotę. Oczywiście w lato trzeba pamiętać, żeby go zasuwać, bo, bo wtedy nam się wnętrze nagrzeje tak, że, że, że właśnie sami będziecie wzywali pomoc. Dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda z tyłu. No i moi drodzy, siedzę sobie z tyłu na kanapie i tak to się tu wszystko prezentuje. Ja mam metr siedemdziesiąt i jak widzicie, miejsca mam tutaj naprawdę ogrom. Ten fotel ustawiłem tak samo jak fotel kierowcy, który jest ustawiony pode mnie. Na kolana, na stopy tego miejsca jest naprawdę sporo. Są tu zapięcia typu, typu Isofix i jak widzicie, mamy tu już fotelik z bazą. Nie demontowałem go dlatego, że właściciel prosił mnie, żeby tego nie robić, bo podobno jego montaż zajmuje trochę czasu. No, ciężko, żeby to jakoś tam zaskoczyło, więc może to będzie istotna informacja dla kogoś, kto będzie chciał wykorzystywać ten samochód jako auto rodzinne. Ale jak widzicie, mamy tu osobne nawiewy, jest jeszcze jakaś taka mała kieszonka. Są wersje, które mają nawet czterostrefową klimatyzację i wtedy tutaj jest taki dodatkowy panel. No wcześniej wspomniane okno dachowe, które robi robotę. Jest też podłokietnik szeroki, mięciutki, z dwoma uchwytami na kubek. Niestety są one bardzo płaskie i z jakąś tam dużą kawą gorącą, no chyba bym nie ryzykował. Jest wygodnie na tej kanapie, no miejsca, tak jak mówiłem wcześniej, jest sporo, nawet jeżeli usiedlibyście tutaj na środku, też nie ma tragedii, bo mimo tego, że ten tunel jest dosyć duży, ma takie wcięcie pod spodem, więc nawet te trzy osoby nieduże, takiej postury jak ja, mogłyby śmiało wybrać się nawet na jakąś dłuższą trasę. Dobra, no to co? Pora wziąć naszego kocura teraz na przejażdżkę.
Układ kierowniczy jest całkiem precyzyjny i daje naprawdę dobre czucie samochodu. Zawieszenie, tu duże zaskoczenie, bo po francuskim samochodzie spodziewalibyśmy się takiego, jak to się potocznie mówi, kanapowego zawieszenia. Tu jest wręcz przeciwnie, jest ono dosyć sztywne jak na francuski samochód, dzięki czemu też to auto prowadzi się naprawdę dobrze i można całkiem szybko pokonywać zakręty tym kocurem. Silnik, no o jednostce napędowej mogę wypowiadać się w samych superlatywach, jest dynamiczna, elastyczna, zapewnia naprawdę przyzwoite osiągi i co najważniejsze, nie zużywa dużo paliwa. Średnie spalanie tego samochodu oscyluje w granicach sześciu, sześciu i pół litra przy takim cyklu mieszanym. Na trasie spokojnie możemy zejść do pięciu, do pięciu i pół litra, więc myślę, że jest to naprawdę dobry wynik, zważywszy na to, że ten samochód waży tonę siedemset, więc dosyć sporo. I nawet jeżeli będziemy mieli tutaj komplet pasażerów i jeszcze załadujemy bagaż, bagażnik na jakiś wypad wakacyjny, to mimo to ten silnik naprawdę świetnie sobie radzi z tym samochodem. Skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa, no i tu w zasadzie nie ma się do czego przyczepić, działa bardzo dobrze, jest precyzyjna. Dwa pierwsze biegi, tak mi się wydaje, że są takie krótsze, później już jest lepiej, bo na przykład na szóstym biegu przy takiej prędkości w okolicach stu czterdziestu kilometrów na godzinę mamy nieco ponad dwa tysiące obrotów. Jeżeli chodzi o widoczność, to te słupki A, co prawda one nie są jakieś duże, grube i mamy tutaj jeszcze tą dodatkową taką małą szybkę. Mimo to no, troszkę one ograniczają nam widoczność, yy, trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić. Z tyłu szyba też jest niewielka, więc cofając też musimy uważać. Mamy oczywiście tutaj czujniki parkowania, które przyjdą nam z pomocą. Warto też wspomnieć o tym, że te szkła w lusterkach tak no, delikatnie yy, przekłamują. Podczas jazdy jakby to nie ma znaczenia i, i nie ma z tym problemu, ale podczas już parkowania czy dojeżdżania do krawężnika yy, trzeba mieć to na, na uwadze. Jeżeli chodzi o wyciszenie, jest naprawdę na przyzwoitym poziomie. Nawet podczas takich prędkości autostradowych jest tutaj całkiem cicho i, i przyjemnie. Samochód ten jest bardzo dobrze wyposażony. Jak widzicie, mamy tu też head-up display i te wskazania wyświetlają nam się na takim ciemnym szkiełku i nawet w mocnym, ostrym słońcu jest on bardzo dobrze czytelny.
Po lewej stronie, w takim otwieranym schowku, mamy przyciski, za pomocą których możemy sobie ustawiać jeszcze kąt nachylenia tego wyświetlacza. Jest tam też również taki dodatkowy slot na kluczyk. Jest to po to, bo jak Wam mówiłem wcześniej, mamy tu bezkluczykowy dostęp. Jeżeli doszłoby do takiej sytuacji, że rozładuje Wam się ten pilot, no to wiadomo, drzwi otworzycie sobie tym grotem, który jest w pilocie ukryty, no ale jak odpalić samochód? Właśnie w ten sposób, że ten rozładowany pilot umieszczamy w tym slocie, tam jest pewnie jakiś czujnik, no i dzięki temu możemy odpalić ten samochód. Jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem Wam wcześniej, omawiając wnętrze. Tutaj mamy dwa uchwyty na kubek. Niestety no, są one tak usytuowane dosyć niefortunnie, że po pierwsze, jeżeli damy tu na przykład jakąś większą butelkę, to będzie nam zas- zasłaniała tutaj ten ekran multimediów, a po drugie, no jest to tu wszystko pod takim kątem, więc trzeba naprawdę bardzo uważać, żeby nam się coś nie wylało, bo wtedy wszystko poleci nam tutaj po tych przyciskach, po panelu klimatyzacji. Pod względem awaryjności trzeba przyznać, że ten samochód wypada naprawdę bardzo dobrze. Wbrew takim yy, obiegowym opiniom, jakoby to francuskie samochody były mniej trwałe, tutaj jest naprawdę dobrze. Owszem, pojawiają się jakieś drobne problemy z elektroniką, elektryką, na przykład często dochodzi do przepalania się kostek pod siedzeniem, przez co nie działa nam podgrzewanie foteli, tak? No ale musicie przyznać, że nie jest to jakaś usterka, która spowoduje, że nie będziemy mogli tym samochodem jeździć, czy że nas to gdzieś unieruchomi yy, na drodze. Użytkownicy też dosyć często skarżą się na miękki lakier yy, i mogą pojawiać się, no nie mogą, tylko pojawiają się odpryski od jakichś kamyków yy, i, i, i tak dalej. Ale ogólnie ten samochód jest naprawdę trwały, jednostki napędowe, te wysokoprężne, bo tak jak Wam mówiłem wcześniej, silniki benzynowe nie cieszą się dobrymi opiniami, ale silniki wysokoprężne H D I naprawdę zbierają pochlebne recenzje. Peugeot pięćset osiem to trwały, przestronny i dobrze wyposażony samochód, a z silnikiem wysokoprężnym pod maską dynamiczny i do tego oszczędny. Idealnie nada się jako auto rodzinne i nie tylko. Dzięki za obejrzenie tego filmu, do zobaczenia w kolejnych materiałach, a tymczasem pozdrawiam i cześć!